Hej, cześć, siemano, z tej strony Puma i dzisiaj sobie będziemy e, pokazywać tylko mapę do strzelania się, e, którą ju-, która już powoli się zaczyna kończyć. Już powoli zaczyna, e, prace budowlane nad nią zaczynają się kończyć, więc no. E, zaczynamy, mo-, zaczniemy może od tego, że tutaj jest taka baza, którą widz zbudował. Jego tajna baza, tak na nią mówi. Jest tak, coś takiego. O, tu też coś jest. I tu taki jakby schowek. O, jakiś tam strych, czy nie, nie strych, nie wiem co, ale no. Mm, na to nie zwracajcie w ogóle uwagi, bo to wszystko tutaj jeszcze jest. E, i to właśnie widz zrobił. Em, widzowie, a tutaj gdzieś jest moje miejsce zbrodni, które sam robiłem. Nie, nie takie jak myślicie, tylko takie, że auto się wywaliło. To też robi, robił widz, yy, to robiłem ja. Taka jakby, też takie skrytka. Jest chyba Winder, tak mi się wydaje to logo. Yy, I tak, tu coś się dzieje. Jak widać, tu są gliny, nie? A gliny oznaczają, że coś tu się musiało stać. Em, I stało się to, że sobie tak jakby jechała tutaj gdzieś ciężarówka, coś, chyba ta naczepa tak jakby się zes-, ześlizgła, zjechała z tymi autami, jedno auto przekoziołkowało, a drugie się zatopiło w wodzie. No i tu jeszcze jedna gli-, jeden glina siedzi, no i tylko tyle na razie. Em, ale ta mapa będzie dla was udostępniona, więc będziecie mogli z niej korzystać. Y, tu jeszcze jedną rzecz taką zrobiłem. Taką małą, ciekawą rzecz. No, że samochód stoi, kajak, y, jakieś radyjko i dwa krzesła. No. Em, no na razie to tyle. E, wulkan będzie coś na wzór tego w Battle Royale'u, czyli też nie będzie można do niego wskoczyć i wy-, wyjdziesz. No i co? No, no, no tyle widzowie. Mm, tak jak mówię, będziecie mogli się ten, e, na nim pograć. Więc co? Widzimy się w następnym odcineczku. Siemano i cześć!